Lukas Podolski znów zachwyca. Zachwyca też nowy lider PKO BP Ekstraklasy Jagiellonia Białystok. A Cracovia rozbija Radomiaka. Uwaga, 6-0. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to są top momenty 20. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Tu zobaczycie wszystkie gole. Po 51 dniach oczekiwania wróciła najlepsza liga świata, PKO BP Ekstraklasa. Wiem, że czekaliście z niecierpliwością. No to jesteśmy w Mielcu, Stal podejmuje Puszczę Niepołomice i to goście obejmują prowadzenie za sprawą Mateusza Cholewiaka, który nie celebruje zdobycia bramki, bo przecież przed laty występował w barwach Stali. Gospodarze próbują odrabiać straty, ale albo dobrze broni Oliwier Zych, albo tak jak w tej sytuacji myli się Ilja Szkurin. Swoje umiejętności musi zaprezentować też golkiper Mielczan Mateusz Kochalski. Do 83 minuty rezultat się nie zmienia. Wtedy kolejną akcję Stali rozpoczyna Szkurin do Kaja Meriluoto, ten do Wlazły, Piotr Wlazło w pole karne do Szkurina, Ilja Szkurin do bramki, ależ to wykończył białoruski napastnik. Ilja Szkurin strzela 9. gola w sezonie i doprowadza do remisu 1-1. Ale Stal nie ma zamiaru na tym poprzestać. Maciej Domański i Piotr Wlazło w 93 minucie zapewnia gospodarzom 3 punkty. Co za końcówka! Stali Mielec, ekipa z województwa podkarpackiego, odwraca losy spotkania i pokonuje Puszczę Niepołomice 2-1. Świetny początek wiosny. Przenosimy się na Stadion Śląski. Naprzeciw siebie stają dwie najbardziej utytułowane drużyny w polskim futbolu. 14-krotny mistrz kraju Ruch Chorzów podejmuje 15-krotnego mistrza Legię Warszawa. W tym sezonie oczywiście Ruch rozpaczliwie broni się przed spadkiem. Legia walczy o tytuł, ale różnicy na murawie za bardzo nie widać. Legia nieco przyspiesza dopiero po przerwie. Paweł Wszołek do Blaża Kramera, ten wykłada piłkę i Marc Gual pakuje ją do siatki. Król strzelców poprzedniego sezonu daje legionistom prowadzenie. Później goście mają jeszcze kilka niezłych sytuacji, których kreatorem głównie jest Wszołek, ale albo koledzy marnują jego podania, albo jego strzał w niezłym stylu broni Dante Stipica. Niebiescy nie oddają w tym meczu żadnego celnego strzału i ostatecznie skromnie, ale zasłużenie Legia wygrywa z Ruchem 1-0. To już stadion Cracovii, Pasy chcą odskoczyć od strefy spadkowej i wciągnąć w walkę o utrzymanie Radomiaka Radom. Przyjezdni fatalnie zaczynają ten mecz, bo Leandro Rocha za ten nieco przypadkowy faul na Patryku Sokołowskim dostaje czerwoną kartkę. Praktycznie cały mecz Radomiak musi grać w osłabieniu, a Cracovia szybko to wykorzystuje. Piękny strzał Pawła Jaroszyńskiego i 1-0. To była 8. minuta, a 10 minut później Patryk Makuch wypuszcza Benjamina Kalmana. Fiński napastnik jest w polu karnym. Benjamin Kalman na 2-0. To szóste trafienie Kalmana w tym sezonie. Świetnie wykończył tę akcję napastnik Cracovii.
Radomiak mimo osłabienia i straty dwóch goli rzuca się do ataku i nawet strzela gola, ale był spalony. Bramka nieuznana. Chwilę później jeszcze jedna akcja Rafała Wolskiego i Lisandro Semedo kończy się bez oddania strzału. I to tyle. Po krótkiej chwili aktywności Radomiaka do głosu znów dochodzi Cracovia. Kalman w pole karne, Otar Kakabadze i nie Patryk Makuch, a Dawid Abramowicz wpisuje się na listę strzelców. To gol samobójczy. Cracovia do przerwy prowadzi z Radomiakiem już 3-0. Po przerwie asysta Jaroszyńskiego i tym razem Makuch do siatki. Jest 4-0. W 65. minucie kolejna akcja Makucha i Kalmana, a Jani Atanasow podwyższa na 5-0. To jest już nokaut. Radomiak jest bezradny, a w ostatnich minutach musi grać w 9 przeciwko 11, bo za ten bezsensowny faul czerwoną kartkę otrzymuje Michał Kaput. W doliczonym czasie gry ten, który rozpoczął w tym meczu strzelanie, też wszystko zamyka. Paweł Jaroszyński ustala wynik na 6-0 dla Pasów. Jaroszyński zalicza dwa gole i asystę. To najwyższe zwycięstwo Cracovii w Ekstraklasie od 8 lat i najwyższa porażka Radomiaka w historii występów ekipy z Radomia w najwyższej klasie rozgrywkowej. Cracovia Radomiak 6-0. Małe derby Śląska. Piast Gliwice mierzy się z Górnikiem Zabrze. Zaczyna się od tego, że Rafał Janicki wybija piłkę sprzed linii bramkowej i ratuje gości przed stratą bramki, ale potem to piłkarze Jana Urbana przejmują inicjatywę. Musialik zgrywa piłkę głową, a Adrian Kapralik decyduje się sam kończyć tę akcję i jest to idealne wykończenie. Trzeci gol Słowaka w tym sezonie. Zabrzanie prowadzą 1-0. Kamil Wilczek może wyrównać, ale kapitalna parada Daniela Bielicy. Po przerwie Boris Sekulić przerzuca piłkę, Damian Rasak do kogo? Do Adriana Kapralika! Jego drugi gol w Gliwicach jest już 2-0 dla Górnika Zabrze. Ponownie Kapralik przy piłce podaje do Lukasa Podolskiego. Lukas Podolski, cudowny strzał, magiczna lewa noga Poldiego, który to już piękny gol w Ekstraklasie. Lukas Podolski podwyższa na 3-0 dla Górnika. Piast, który jesienią stracił najmniej bramek w Ekstraklasie, tym razem traci ich aż 3. Na otarcie łez gol Jorge Felixa niewiele zmienia. Piast Gliwice przegrywa z Górnikiem Zabrze 1-3. W sobotni wieczór jesteśmy w Poznaniu. Lech gra z Zagłębiem Lubin i Kolejorz zalicza wymarzony początek meczu. Błąd Aleksa Ławniczaka wykorzystuje Adriel Balua i Filip Szymczak pakuje piłkę do siatki. Później Lech z powodu kontuzji traci Baluę oraz Milicia, ma też problemy ze stwarzaniem sobie kolejnych sytuacji. No i problemy w defensywie, bo Tomasz Pieńko przeprawia się bez większych problemów przez pół boiska i niewiele brakuje, żeby Miedziowi wyrównali. Pieńko minimalnie się pomylił, a w tej sytuacji Marko Poletanowicza zatrzymuje Bartosz Mrozek.
I gdy wydaje się, że piłkarze Waldemara Fornalika są coraz bliżej wyrównania, akcja Filipa Marchwińskiego i piękny gol Radosława Murawskiego zabierają nam emocje. Lech Poznań wygrywa z Zagłębiem Lubin 2-0 i trener Mariusz Rumak swój ponowny debiut w roli szkoleniowca Kolejorza może uznać za udany. Najlepszy możliwy początek spotkania zalicza także drugi z poznańskich klubów, Warta. Już w trzeciej minucie obejmuje prowadzenie z mistrzem Polski, Rakowem Częstochowa. Świetne uderzenie Kajetana Szmyta i Vladan Kovačević tylko odprowadził piłkę wzrokiem. Raków chce odpowiedzieć, ale Ante Crnac minimalnie pudłuje. Za to Warta gra swoje i w pierwszej połowie po prostu jest lepsza. Dario Wiesinger do Stefana Sawicza. Savic, Savic na 2-0. Sensacja w Grodzisku Wielkopolskim. Broniąca się przed spadkiem Warta prowadzi z obrońcą tytułu dwiema bramkami. Jeszcze przed przerwą po analizie VAR mamy jednak rzut karny, poszkodowany w tej sytuacji Bartosz Nowak sam wymierza sprawiedliwość. Gol kontaktowy, jest już tylko 1-2. Po przerwie to Raków ma zdecydowaną przewagę, ale doskonale w bramce Warty spisuje się Jędrzej Grobelny, a ekipie z Częstochowy brakuje też szczęścia, chociażby w tej sytuacji, gdy Crnac trafia w słupek. Ostatni gwizdek i wielka radość w Grodzisku Wielkopolskim. Niespodzianka staje się faktem. Warta Poznań wygrywa z Rakowem Częstochowa 2-1. Piorunujący początek meczu w Łodzi. Widzew podejmuje wicelidera Jagiellonię Białystok. Już w trzeciej minucie Jesusa Imaza w fenomenalny sposób zatrzymuje Jan Krzywański. Chwilę później cudowna parada bramkarza Jagi Zlatana Alomerowicza. Fran Alvarez może tylko złapać się za głowę. W dziewiątej minucie Marczuk do Pululu, ten do Nene. Portugalczyk robi miejsce w polu karnym koledze z drużyny, a Afimico Pululu z tego korzysta. Po ładnej akcji goście obejmują prowadzenie. To siódmy gol Pululu w tym sezonie. A wszystko to z sektora gości obserwuje zawieszony za kartki Taras Romanczuk. Ale Widzew odpowiada niemal natychmiastowo. Andrzej Ciganiks na głowę niezawodnego Bartłomieja Pawłowskiego. Remis 1-1. Jednak jeszcze przed przerwą Nene na centymetry dogrywa do Marczuka, a Dominik Marczuk właściwie wpada z piłką do siatki. Na przerwę Jaga schodzi prowadząc. Po przerwie piłkarze trenera Adriana Siemieńca szybko podwyższają na 3-1, a czyni to Jesus Imaz, 175. gol Hiszpana w Ekstraklasie. Potem mamy jeszcze odwołany rzut karny dla przyjezdnych. W samej końcówce obie ekipy mają też okazję, ale wynik się już nie zmienia. Jagiellonia wciąż jest najskuteczniejszą ekipą w Ekstraklasie i co najważniejsze, zostaje liderem.
Hit 20. kolejki to starcie walczącego o powrót na pierwsze miejsce Śląska Wrocław z szóstą Pogonią Szczecin. Gospodarze mają przewagę i w pierwszej połowie stwarzają sobie kilka dogodnych sytuacji. Tę najlepszą marnuje Petr Schwarz, który fatalnie pudłuje. Do przerwy bez goli. Po przerwie na murawie niewiele się zmienia. Śląsk ma przewagę, minimalnie myli się Piotr Samiec-Talar. A chwilę później bramkarz portowców Valentin Cojocaru zatrzymuje też Nahuela Leivę. Pogoń pod bramkę Rafała Leszczyńskiego zagląda niezwykle rzadko, ale jeśli już, to Eftymis Koulouris ma świetną okazję. Co za kapitalna parada Leszczyńskiego! Jak on to obronił, wciąż 0-0. Z lewej strony Kamil Grosicki, Grosik do Ulvestada i co? I piłka w bramce! Gol Fredrika Ulvestada po pechowej interwencji Patryka Janasika, który próbował wybijać piłkę, no ale się nie udało. Śląsk miał przewagę, ale to Pogoń Szczecin prowadzi we Wrocławiu 1-0. W doliczonym czasie debiutujący w barwach Śląska Patryk Klimala może wyrównać, ale Benedykt Cech ma więcej szczęścia niż Janasik i piłka ląduje obok słupka. Bardzo cenne zwycięstwo Pogoni, która awansuje na piąte miejsce w tabeli kosztem Rakowa, a Śląsk po tej kolejce będzie wiceliderem. W poniedziałkowy wieczór mecz drużyn walczących o utrzymanie, trzecia od końca Korona Kielce podejmuje ostatni w tabeli Łódzki Klub Sportowy. W 36 minucie błąd bramkarza ŁKS-u Dawida Arndta i Joab Hofmeister wykorzystuje sytuację. Korona prowadzi 1-0. Ale Kielczanie też nie ustrzegają się błędów. Ten wykorzystuje Kaj Tejan. Tejan pięknie do Husaina Belicia. Mocny strzał, rykoszet po rękawicach Konrada Forenca. Remis 1-1. Potem swoją szansę i to doskonałą ma Dani Ramirez, ależ interwencja Forenca. A z drugiej strony boiska szykawka przewrotką i Arndt popisuje się piękną paradą. Na tablicy wyników ciągle 1-1, a to już doliczony czas gry. Martin Remakel głową, jest Dany Trejo. Trejo, co za strzał, co za gol! W 94 minucie nowy nabytek Korony zapewnia jej 3 punkty. Ależ powitanie z ekstraklasą Amerykanina meksykańskiego pochodzenia. Wow, Korona wygrywa z ŁKS-em 2-1. Dzięki temu Korona Kielce wydostaje się ze strefy spadkowej. W niej w tej chwili trzech Beniaminków, Puszcza, Ruch i ŁKS. Liderem PKO BP Ekstraklasy jest Jagiellonia Białystok. Tyle samo punktów ma Śląsk Wrocław. Na trzecim miejscu Lech Poznań, czwarta jest Legia Warszawa, piąta Pogoń Szczecin. Na szóstej pozycji broniąca tytułu ekipa Rakowa Częstochowa.
21. kolejka zaczyna się już w piątek od meczu Radomiaka z Pogonią, natomiast Śląsk zmierzy się ze Stalą. W sobotę Ruch Warta, hit tej serii gier Jagiellonia Lech, a także Raków Piast. W niedzielę Zagłębie zagra z Cracovią, Legia z Puszczą, a o 17:30 derby Łodzi. W poniedziałek starcie Górnika z Koroną. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.